Madam President, dear colleagues.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, wczoraj odbyły się ważne wybory w Unii Europejskiej. Naród polski podjął decyzję co do swojej przyszłości. Był, frekwencja była historycznie bardzo wysoka. Ludzie w Polsce zagłosowali za nadzieją i dlatego zagłosowali za koalicją, którą prowadzi Donald Tusk. Chcę mu pogratulować. Ja myślę, że będzie miał teraz okazję, żeby stworzyć rząd. Jest silnym obrońcą interesów polskich i chcę też powiedzieć, że będzie w awangardzie integracji europejskiej z jasnym mandatem, by bronić praworządności i działać jako konstruktywny, współpracujący partner na poziomie europejskim. Myślę, że wszyscy możemy się cieszyć. Polska wróciła, szanowni państwo.
Dziękujemy bardzo koledze Weberowi.
Miz von Cramon-Taubadel.